Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Obecnie w każdym sklepie z akcesoriami samochodowymi można znaleźć matę antypoślizgową do samochodu. Większość kierowców dzień po dniu boryka się z takim problemem, jak przymocowanie urządzenia do deski rozdzielczej. Preferowane jest bezpieczne przymocowanie go do torpedy, aby gadżet mocno trzymał się panelu i nie spadł. Zanim wynaleziono urządzenie retencyjne, kierowcy używali drogich plastikowych urządzeń. Teraz istnieje alternatywa, taka jak mata antypoślizgowa na desce rozdzielczej. Mata antypoślizgowa w samochodzie, zalety i funkcje. Mata antypoślizgowa w samochodzie na torpedę to dość ciekawe i unikalne urządzenie, które cieszy się największą popularnością. Mocuje różne przedmioty właściciela samochodu, które powinny być zawsze pod ręką. Według statystyk, ogromna część wypadków drogowych ma miejsce właśnie dlatego, że kierowca jest rozproszony przez upadły telefon lub tablet. Akcesoria antypoślizgowe w samochodzie mają następujące zalety: niezawodne mocowanie dowolnego gadżetu, w tym telefonu, na torpedzie samochodu, umieszczenie w dowolnej wygodnej pozycji, eliminacja upadku podczas jazdy samochodem. Urządzenia są kompaktowe i zajmują minimum miejsca. Aby z niej skorzystać, wystarczy położyć telefon na powierzchni maty. Sposoby korzystania z maty antypoślizgowej. Jak wspomniano powyżej, urządzenia antypoślizgowe do samochodu umożliwiają trzymanie różnych przedmiotów, takich jak okulary, klucze i inne. Nawet przy dużej prędkości lub na ostrym zakręcie twoje rzeczy nie rozsypią się po wnętrzu samochodu. Urządzenie przytrzymujące jest instalowane na torpedzie bez użycia kleju i zapobiega ześlizgiwaniu się rzeczy dzięki powierzchni wykonanej ze specjalnego materiału. Dywaniki samochodowe są wykonane z wersja silikonowa na torpedo jest najbardziej lepka i lepiej trzyma przedmioty, ale z czasem może stracić swoje właściwości użytkowe, a także obawia się wysokich temperatur. Akcesoria wykonane z drogich materiałów są mniej lepkie, ale charakteryzują się długą żywotnością i nie boją się wahań temperatury. Parametry doboru mat antypoślizgowych. Maty antypoślizgowe dobiera się według następujących podstawowych parametrów. Wymiary mają istotne znaczenie. Na przykład produkt o wymiarach 14-80 cm lub 10-15 jest idealny do zamocowania na niewielkiej powierzchni panelu i będzie w stanie pomieścić tylko telefon komórkowy lub perfumy. Oczywiście urządzenie o wymiarach 19-22 może pomieścić więcej przedmiotów. Przy wyborze należy wziąć pod uwagę rozmiar torpedy lub przedziału, w którym będzie znajdować się produkt. Liczba akcesoriów w zestawie również wpływa na wybór. Można kupić jedną matę lub kilka sztuk w zestawie, które w różnych wariantach można zamocować na kilku obszarach deski rozdzielczej. Pozwala to na racjonalne wykorzystanie przestrzeni we wnętrzu samochodu. Cechy wyboru maty antypoślizgowej w samochodzie. Wybierając matę antypoślizgową do wnętrza samochodu, należy wziąć pod uwagę kilka cech. Oczywiście każdy właściciel samochodu chce, aby wnętrze jego samochodu było zawsze czyste i zadbane. Biorąc to pod uwagę, zaleca się kupowanie mat tylko od zaufanych producentów. Jeśli urządzenia będą niskiej jakości, mogą pozostawiać ślady na panelu podczas długiego użytkowania, podczas gdy wysokiej jakości mata silikonowa nie ma takiej nieprzyjemnej cechy. W ten sposób mata antypoślizgowa na deskę rozdzielczą sprawdzonych producentów ma długą żywotność i nie ma zapachu, w przeciwieństwie do tanich wariantów. Należy pamiętać, że tylko wysokiej jakości produkt doskonale znosi wahania temperatury i dłużej zachowuje swoje pierwotne właściwości. Dzięki takim cechom można znacznie zaoszczędzić pieniądze, ponieważ silikonowe akcesorium będzie trwać znacznie dłużej. Przy wyborze należy wziąć pod uwagę kilka wskazówek dotyczących mocowania. Nie należy instalować urządzenia w miejscu, w którym będzie ono przeszkadzać w prowadzeniu samochodu lub włączaniu różnych funkcji w kabinie. Nie instaluj maty silikonowej w miejscach poduszek powietrznych, ponieważ może to zakłócić działanie systemu w razie potrzeby. Czy mata antypoślizgowa jest szkodliwa dla samochodu? Niektórzy kierowcy twierdzą, że materiały, z których wykonane są maty, mogą być szkodliwe dla ludzi. Producenci gwarantują jednak całkowitą nietoksyczność i bezpieczeństwo. Oczywiście tanie chińskie odpowiedniki mogą mieć nieprzyjemny zapach, ale nie jest to w żaden sposób szkodliwe dla kierowcy. Oryginalna dekoracja wnętrza. Mata antypoślizgowa we wnętrzu samochodu zajmuje minimum miejsca i odgrywa bardzo przydatną rolę. Oprócz telefonu komórkowego czy tabletu będzie można na niej przymocować papierosy, klucze czy pendrive, a i nie tracić osobistego czasu na szukanie tych rzeczy. Kolejną zaletą tych urządzeń jest to, że idealnie pasują do każdego salonu i zdobią go w oryginalny sposób. Do tej pory istnieje wiele kolorów i odcieni nanomat, niektóre są oznaczone logo marek samochodowych, więc każdy będzie mógł wybrać matę dla siebie. Wielu producentów oferuje maty o różnych kształtach, np. w formie gwiazdy, serca lub koła. Tak więc silikonowa mata nano będzie wspaniałym prezentem dla każdego kierowcy. Znaczenie zakupu maty antypoślizgowej w samochodzie. Oczywiście w życiu każdego kierowcy zdarzały się sytuacje, gdy przy gwałtownym hamowaniu samochodu okulary przeciwsłoneczne, telefony i inne przedmioty spadały na podłogę. Dobrze, jeśli wszystko będzie dobrze, ale jeśli na przedmiotach pojawią się zadrapania i pęknięcia, będzie źle. Po upadku niemożliwe będzie założenie okularów, ponieważ zadrapania pogarszają widzenie, a ekran telefonu czasami trzeba wymienić po takich upadkach. A wszystko to są pieniądze, i to dużo. A quality anti-slip mat will be a real boon for drivers, with it your things will always be safe, secure and safe. Why exactly nanomat? The answer is simple, it is a completely new, original and technological product. The multi-dot surface is specially designed to provide a self-adhesive effect. The products have a long service life, are made of high-tech materials, easy to clean and wash if necessary. Średnik widely used in auto applications. Popular models of anti-slip mats in the car. To date, there are several reliable and proven manufacturers that offer drivers the best nanomats. Let us list the popular ones: Some, lightweight, compact and reliable nanomat has excellent performance properties. It easily holds any objects and prevents them from falling when braking or hanging despite of the car. Car's spirit. The retention device of this manufacturer is made of a washable material, which is easily cleaned if necessary. Holds firmly to any dashboard and protects it from damage. Plus, it can even be cut to any shape and size. Carpad 4. Ta wyjątkowa i nowoczesna mata może być przymocowana do dowolnej płaskiej powierzchni we wnętrzu samochodu. Można na niej umieścić absolutnie dowolne przedmioty, nie zgubią się i będą zawsze pod ręką. Służy jako doskonały stojak na telefon. Firma oferuje wiele wariantów. Wszystkie antypoślizgowe dywaniki samochodowe doskonale przytrzymują przedmioty i nie pozwalają im spaść. Charakteryzują się niezawodnością i wysoką jakością. AFS. Niedrogi i wysokiej jakości producent. Maty tej firmy można znaleźć w każdym sklepie samochodowym. Ich główną różnicą jest niezawodność i stosunkowo niski koszt. Dzięki kompaktowym wymiarom matę można umieścić w dowolnym dogodnym miejscu na torpedzie. Koto.
Niezawodna, wysokiej jakości i kompaktowa mata sprawi, że podróż będzie całkowicie bezpieczna dla Twoich rzeczy i gadżetów. Są one mocno trzymane na lepkiej powierzchni, nie ślizgają się i nie spadają. Trwała, niezawodna i wysokiej jakości mata antypoślizgowa stanie się niezbędnym akcesorium w każdym samochodzie. Ta rzecz znacznie zwiększy poziom komfortu. Wystarczy tylko przymocować matę do wnętrza samochodu, a za kilka dni będziesz się zastanawiać, jak mogłeś się bez niej obejść. Dlatego decydując się na zakup maty antypoślizgowej do kabiny samochodu, lepiej wybrać produkt wysokiej jakości od sprawdzonych producentów. W przeciwnym razie można zepsuć wnętrze salonu i przedmioty zamocowane na złej macie. A WordPress Komentar Hello World.